Hej. Ostatnio słyszałem o takim znajomym w pewnej miejscowości, że zwariował. To był dalszy znajomy, ja tam go tylko <laughs> mówiłem, parę razy rozmawiałem, że zwariował. Przyjechało pogotowie, no i zabrało go, tam jakiś czas leżał w szpitalu. Czyli coś tam mu siadło. Nieważne co, coś tam. To już najmniej istotne. No i ja go tam za bardzo z nim dużo w życiu nie rozmawiałem, ale tylko dzień dobry albo cześć, tam jakieś dwa zdania i to wszystko. I nagle ten sam człowiek podchodzi do mnie yy, i mówi cześć, mówi to, tamto, zaczyna rozmawiać, mówi oj, to, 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 to. Ja tak patrzę. Za bardzo wcześniej nie mieliśmy przyjemności za dużej rozmowy. Gdzieś tam się poznaliśmy, ale no, dwa zdania to był maks. I nagle jest od razu kilkanaście zdań i od razu jest taka chęć rozmowy, rozmowa, rozmowa, rozmowa. Prawdopodobnie ten człowiek jest na lekach silnych i no, no ma już duży problem i ten problem pozostanie na pewno na, na jest teraz w ciągu tych, tych, tych lat. Być może to pozostanie, a być może się to rozwiąże, ten problem głowy. Nie wiem, bo nie znam jego, nie znam jego papierów, nie znam jego tego, co, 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 co tam mu siadło w głowie. Ale chodzi mi teraz o sytuację taką, że jak spotkałem go ostatnio, to mówię, kurde, jaki fajny, inteligentny człowiek, mówię, jak rozmawiający w ogóle, ile tematów, ile tego, i on wręcz no, naskoczył tematycznie, mówię, wow, jaki ciekawy człowiek, mówię. Tylko nie wiedziałem, że on jest w amoku albo na tabletkach, albo, w, albo po prostu gdzieś tam ma swój napad ten jakiś tam. I teraz pytanie do ciebie, no bo spotykasz kobietę, spotykasz kobietę, być może pierwsze twoje spotkanie, drugie spotkanie, trzecie. Ja tak się nad tym właśnie ostatnio zastanowiłem. Spotykasz i ty nie wiesz, czy ta kobieta, wiesz, miesiąc temu nie była w psychiatryku, czy ta kobieta rok temu nie była w psychiatryku, czy ona nie jest w tym momencie, jak z tą rozmawiam, na jakichś tabletkach, czy ta, ta kobieta no, nie, nie wymaga wręcz pomocy, bo ten człowiek po, potrzebował pomocy, ale tego nie było yy, widać po nim. Gdybym nie wiedział wcześniej, że zabrała go kilkukrotnie karetka, to bym powiedział, kurde, nie spostrzegłbym tego. Uważam, że jestem osobą spostrzegawczą, a w tym momencie, yy, gdybym nie wiedział wcześniejszych faktów, bym, yy, no, Mógłbym, <laughs> przyznam szczerze, że nie powiedziałbym nic negatywnego w sensie takim, że, no, że coś temu człowiekowi się przytrafiło wcześniej. To nie jest coś negatywnego, ale mówię, że w, w tym kontekście, że coś przytrafiło mu się wcześniej i o tym bym nie wiedział. I teraz poznajemy tą partnerkę, poznajemy dziewczynę, poznajemy być może z dyskoteki ją zabieramy do siebie do domu i tak naprawdę nie wiemy, czy ona nie jest na jakichś lekach psychotropowych, czy ona nie, nie ma problemów z głową, czy, czy coś tam, coś tam. I dlatego taka dzisiejsza rada ode mnie dla was, żebyście też mieli tą, yy, tą wersję w głowie, biorąc dziewczynę do domu. Yy, obserwujcie ją już na starcie, bo różne mogą być sytuacje, bo jeżeli ona będzie na jakichś lekach psychotropowych, okazuje się, że była w psychiatryku, że gdzieś tam miała jakieś problemy, to może być tak, ale nie musi. No, mogą być różne, różne konsekwencje tej sytuacji, bo jeżeli weźmiesz ją do domu z dyskoteki o piątej rano, będzie podpita, ona jeszcze będzie na tych różnych środkach swoich, to ona może cię i posądzić o gwałt, może ci posądzić o to, może ci posądzić tamto, może wymyślić to, tamto, sramto, może cię ograć, może, może ci nóż <laughs> wsadzić w plecy, może być tysiące różnych sytuacji. Więc obserwujcie, kogo bierzecie do domu, zastanówcie się nad tym filmem, bo to jest bardzo, bardzo ważny film. Ja gdybym nie wiedział, że ten pan ma duże problemy wcześniej, bo się dowiedziałem, to bym nic nie widział po jego rozmowie. Po krótkiej rozmowie. Ja rozmawiałem z nim może niedługo, z piętnaście minut, być może gdybym z nim rozmawiał ileś godzin, byłoby inaczej, ale zwróćcie na to uwagę, jeżeli bierzecie kobietę do domu, jeżeli się spotykacie z jakąś kobietą, obserwujcie też pod tym kątem, bo różne są sytuacje. Ja znam wiele kobiet ze Szczeci-, ze Szczecina, które krążą po dyskotekach, które były gdzieś tam, yy, miały problemy psychiczne duże, duże, większe i no, osobiście bałbym się z nimi spotkać na, na, na ten, bo nigdy nie wiadomo, co im tam w głowie strzeli. To jest moje takie skromne zdanie i weźcie ten film do serca. W każdym bądź razie, gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj o tym, że, że jest wiele różnych kobiet dookoła nas, na które bym zwrócił szczególną uwagę. Trzymaj się ciepło. Hej!